Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże, mówi Jan Franczak. Witam Państwa bardzo serdecznie w programie Mówiąc Krótko, w programie o książkach i otwieranie na ekranie. Kolejne otwieranie na ekranie i proszę Państwa, czyste szaleństwo, dwie przesyłki z jednego wydawnictwa, z wydawnictwa Biały Kruk. Za chwilę się okaże, co to będzie. A Państwu przypominam, że jeśli chcieliby Państwo wyrazić podziękowanie dla autora albo po prostu z czystej sympatii postawić mu kawkę, to mogą Państwo to zrobić wirtualnie. Pod spodem jest link. Cała operacja jest dość prosta. Można postawić naprawdę malutką kawkę za parę złotych, a można też postawić nawet kilka filiżanek, jeśli Państwo uważają, że naprawdę to, co robię, się Państwu podoba. A ja za zaoszczędzone pieniądze postaram się też ulepszyć ten program. Ciągle myślę o zakupie nowego sprzętu, między innymi kamery, no ale kamera profesjonalna to już jest spory wydatek, ale choćby taka kamera by się przydała, która umożliwiałaby na przykład zmianę tego tła i nakręcenie kolejnego odcinka z trochę innym tłem. I parę jeszcze innych rzeczy przydałoby się tutaj zmodyfikować, tak aby każdy ten program był coraz lepszy, coraz lepszy i bardziej profesjonalny. A to wszystko po to, by prezentować Państwu dobre książki katolickie, konserwatywne i takie, w których można znaleźć piękno, prawdę i dobro. A teraz przesyłki z wydawnictwa Biały Kruk. Otwieramy, proszę Państwa, pierwszą przesyłkę z wydawnictwa Biały Kruk. Oj, będzie trochę hałasu. Tak. Tutaj może przetniemy tę taśmę, żeby znowu nie robić takiego potwornego hałasu. I jeszcze jedna taśma do przecięcia. Już, już, już wyciągamy, proszę Państwa, książkę z wydawnictwa Biały Kruk. I cóż my tutaj, proszę Państwa, mamy? Moje zakazane piosenki, Jan Pietrzak. Moje zakazane piosenki, Jan Pietrzak, autor, którego nie trzeba chyba Państwu przedstawiać. O, tutaj mamy też w środku ilustrację i faktycznie wygląda na to, że są to piosenki albo wiersze Jana Pietrzaka w środku. I także mamy, proszę Państwa, mamy zdjęcia. Zdjęcia i tutaj to dziecko To Jan Pietrzak. Tak, tutaj mamy Jana Pietrzaka. Proszę, ale jeszcze rzut oka do środka. Co my tutaj mamy? O, kolorowych parę zdjęć. Może jeszcze coś. Proszę bardzo. Z różnych występów. I tak to wygląda. I teraz może przeczytamy sobie, co my mamy tutaj w opisie od wydawnictwa. Jest to egzemplarz wyjątkowego dzieła literackiego zawierającego utwory, które nigdy dotąd nie ukazały się jeszcze w formie książkowej. Dziś, kiedy Polska znalazła się na rozdrożu, a wolność i demokracja są zagrożone jak nigdy wcześniej od czasów II wojny światowej, i tu się zgodzę z tym, są zagrożone, niestety, po raz kolejny. I to zresztą wygląda na to, że sami Polacy sobie zgotowali taki los, wybierając takich, a nie innych reprezentantów do Sejmu i Senatu. Zobaczymy, jak to będzie w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Jan Pietrzak zaprasza nas do swego świata, gdzie satyra i poezja łączą się w harmonijną opowieść o Polsce i jej losach. W tym bardzo bogatym zbiorze 98 pieśni patriotycznych Pietrzak staje przed nami jako mistrz satyryk, ale również jako wrażliwy poeta, eksplorujący refleksyjnie tematykę narodową i ludzką egzystencję. Jego wiersze, często brzmiące dotąd jedynie na estradzie, teraz są uchwycone w piśmiennictwie, gotowe, aby poruszyć i zainspirować czytelników na nowo. I może jeszcze jeden fragmencik. Tytuł Moje zakazane piosenki odnosi się do czasów, gdy twórczość Pietrzaka była zakazana, a sam artysta doświadczał represji ze strony władz. Jednakże mimo upływu lat tematyka jego utworów wciąż pozostaje aktualna, a odwaga w ich wyrażaniu nadal budzi podziw. Z niezachwianą postawą patriotyczną Jan Pietrzak staje się głosem narodu, który niezmiennie wierzy w siłę i niezłomność. I to jest, proszę Państwa, książka Jana Pietrzaka. Ach, proszę Państwa, jeszcze się pochwalę, dostałem od autora autograf. Proszę, autograf.
Od samego mistrza Jana Pietrzaka. I jeszcze może jedna rzecz. Książka zawiera 175 fotografii. Jest jak zwykle bogato i ilustrowana. I zerknijmy sobie może fragmencik na zachętę. Pierwszy utwór tutaj zamieszczony, Taki kraj. Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary w welonach mgły, tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, jest taki kraj. A resztę mogą sobie Państwo przeczytać w tej książce Moje zakazane piosenki, Jan Pietrzak i 175 fotografii oprócz utworów tu pomieszczonych. Druga przesyłka z wydawnictwa również, z wydawnictwa Biały Kruk. Przecinamy, będzie hałas. Oj, jeszcze. Tutaj postaramy się przeciąć. Tutaj przeciąć. I kolejna piękna książka z wydawnictwa Biały Kruk. Proszę Państwa, Konfederacja Targowicka, wojna polsko-rosyjska 1792 w obronie Konstytucji 3 maja, Władysław Smoleński, autor tej publikacji. Zaraz za chwilę dowiemy się więcej. Zerknijmy sobie do środka. Oczywiście, jak wszystkie książki wydawnictwa Biały Kruk, pięknie ilustrowana. Obszerna praca. Tak, proszę. Pięknie, zawsze pięknie te książki są wydawane, naprawdę. Aż miło po taką książkę sięgnąć. Pięknie też na pewno takie książki wyglądają na półkach, ale to nie są książki tylko do trzymania na półkach, to są książki do czytania. Tak, jeszcze może tutaj tę stronę pokażemy. I przeczytajmy sobie z opisu, co tutaj mamy. Jest to książka też akurat na nasze czasy, Konfederacja.
Targowicka, tak. Czytajmy. Jest to wyjątkowe dzieło autorstwa profesora Władysława Smoleńskiego. To kolejna niezwykle ważna lektura z serii Białego Kruka, Polskie dzieła historyczne, której zadaniem jest chronić od zapomnienia dorobek naszej historiografii, nie histeriografii, historiografii i szeroko go upowszechniać. W trakcie lektury dzieła historycznego Władysława Smoleńskiego Konfederacja Targowicka trudno oprzeć się porównaniom między przeszłością a teraźniejszością, gdyż wiele z opisywanych zjawisk zdaje się nadzwyczaj aktualne. Przy analizie metodologii działania targowiczan pojawia się pytanie, czy historia czasem się nie powtarza? Tak. Wyobraźmy sobie, że w tamtych czasach byłaby telewizja, radio, internet. Jakby to wyglądało i co by się zachowało też do naszych czasów, to byłoby bardzo ciekawe. Te tweety, które by się tam pojawiały, te wpisy na Facebooku. Wiele ciekawych rzeczy moglibyśmy się pewnie dowiedzieć i porównać sobie z sytuacją, którą mamy dzisiaj. Nie chodzi tylko o samo zjawisko zdrady narodowej, czytam dalej, ale o sposoby postępowania targowiczan. Nasuwa się co chwilę refleksja, co wtedy też już tak, to wtedy też już tak było? Tak, już wówczas na przykład stosowano terror wobec wolnych obywateli Rzeczpospolitej, rekwirowano majątki, pozbawiano stanowisk. Targowica od pierwszych dni wprowadziła najsurowszą cenzurę, zlikwidowano natychmiast patriotyczną prasę, obsadzono swoimi ludźmi nie tylko urzędy, ale i sądy, dokonywano łupiestw i gwałtów. Wystarczyło, że ktoś uchodził za zwolennika Konstytucji 3 maja, a już podlegał prześladowaniu. Tak, mamy tutaj jeszcze w tym dziele 136 ilustracji. Jak powiedziałem, bogato ilustrowane. Szukam jeszcze dodatkowych informacji o samym historyku, bo są w tej serii przypominane dzieła, które już wcześniej zostały wydane. Otóż tak, mamy to we wstępie parę informacji. Książka profesora Władysława Smoleńskiego, który urodził się w 1851 roku, a zmarł w 1926.
Ukazała się 120 lat temu i do dziś nie powstało lepsze, bogatsze dzieło na temat Konfederacji Targowickiej oraz wojny z Rosją w 1792 roku. Wojny związanej z obroną zarówno Konstytucji 3 maja, jak i niepodległości. Czy ta wojna musiała być przegrana? Dlaczego doszło do klęski drugiego rozbioru Rzeczypospolitej? Jaki był w tym udział Targowiczan, a jaki króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, który też zresztą został Targowiczanem? To mamy tutaj we wstępie. Tak jak zauważyłem już wcześniej, to jest, jeśli mnie pamięć nie myli, może chyba druga książka z tej serii. W każdym razie jest to ciekawa seria przypominająca dzieła wydane jeszcze na przykład, jak w tym przypadku, przed drugą wojną światową. I to jest bardzo cenna inicjatywa. Jest sporo dobrych książek, które ukazały się w przeszłości, a które nie były wznawiane albo które są dostępne tylko niewielkiemu gronu czytelników, tych, którzy mają czas pójść na przykład do biblioteki, do czytelni, biblioteki Ossolineum, dajmy na to, i zagłębić się w lekturę. Nie każdy może sobie na to pozwolić, a tutaj proszę, wydawnictwo Biały Kruk oferuje nam klasykę historiografii polskiej, Władysław Smoleński, Konfederacja Targowicka. Ogromnie, przeogromnie dziękuję Państwu za uwagę. Jeśli ten odcinek się Państwu podobał, proszę o polubienia. Jeśli uważają Państwo, że taki kanał powinien istnieć, kanał, który prezentuje, program, który prezentuje dobrą książkę katolicką, konserwatywną, a także taką, w której można znaleźć piękno, prawdę i dobro, a są tutaj Państwo po raz pierwszy, to proszę o subskrypcję po to, żeby mógł się ten kanał rozwijać i zdobywać kolejnych widzów, a także właśnie po to proszę też o udostępnianie linków do poszczególnych odcinków, mówiąc krótko, zarówno otwieranie na ekranie, jak i regularny odcinek, który ukazuje się co tydzień i gdzie staram się zaprezentować przynajmniej jedną książkę i powiedzieć o niej coś więcej. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku z cyklu Mówiąc Krótko. Z Panem Bogiem.